Cześć, witam bardzo serdecznie. Z tej strony Konti w takim unboxingowym materiale, których dawno nie było. Proszę Państwa, stwierdziłem, że najwyższa pora na upgrade. <clears throat> Upgrade jakości na streamach, materiałach, w shortach, TikTokach i wszystkim innym. Nowy nabytek Elgato Facecam, kamerka 1080p Full HD. Co jeszcze dużo ponoć fajnych rzeczy od strony sprzętowej, jeżeli chodzi o techniczny aspekt wykonania tej kamery. W końcu będę miał normalne Full HD z 60 klatkami, z 60 klatkami i ponoć ultra niskim opóźnieniem, ultra low latency. Druga pozycja od góry. Sony Starvis CMOS sensor, jak i sensory fotograficzne od Sony. 82 stopnie widzenia, kąt, pod którym kamerka łapie. No i zobaczymy, będą testy, podepnę to, sprawdzę też przy okazji od razu mniej więcej jaka jest różnica. Kamerka jest w technologii plug and play, czyli wpinamy i gramy w dosłownym tłumaczeniu, czyli po prostu podpinamy i od razu można z niej korzystać. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Tak więc pierwsze nacięcie chirurgiczne, drugie nacięcie chirurgiczne, tudzież kontusiczne i zobaczymy, co mamy w środku. Ja wam tutaj to przerzucę. Tam z tyłu był mój misiu, który oczywiście się przygląda całemu nagraniu. I zobaczmy, co tu się dzieje. Co my tu mamy? Kolejna sprawa, kamerka jest na USB-C, co ponoć też zmniejsza wszelkiego rodzaju opóźnienie. Poleciała mi instrukcja. Dam radę, dałem radę. Quick Start Guide. No wiadomo, o co chodzi, nie będę czekał, aż mi się tutaj złapie. Jest nawet polska wersja językowa, skrócona instrukcja, więc spoko. Dobra, tyle. Ta kamera ma chyba też certyfikaty wszelkiego rodzaju, tam dla Twitcha, dla YouTube'a i innych platform streamingowych i tak dalej, więc no, najwyższa pora na upgrade. Stwierdziłem, że już nadszedł ten czas, gdyż po prostu moją obecną kamerę, z której obecnie nagrywam, mam już kilka dobrych lat. Postawiłem na Elgato z tego względu, że no jestem ciekaw jakości kamer Elgato, bo powiem szczerze, no do tej pory cały czas na Logitechach leciałem. Swoją drogą polecam Logitech, jeżeli ktoś szuka jakiejś kamerki, bo są po prostu dobre. Aczkolwiek stwierdziłem, że czas na Elgato, bo przekonał mnie przede wszystkim fakt, że ta kamera nie ma wbudowanego mikrofonu. Dla niektórych to będzie minus, dla mnie to jest ogromny plus, ponieważ stwierdzam, mam przynajmniej nadzieję, że się nie przeliczę tym stwierdzeniem, że skoro kamerka kosztuje około 600 zł, i nie ma w niej mikrofonu, to właśnie liczę na to, że cały ten koszt tej kamery, no oczywiście Elgato firma też swoje robi, że koszt jest taki, a nie inny, no to na to liczę właśnie, że w związku z brakiem mikrofonu jakość obrazu będzie po prostu dużo lepsza. Będzie nacisk postawiony na sprzęt opierający się właśnie na kamerze, na przesyłaniu obrazu i tak dalej, rejestrowaniu tego obrazu. A mikrofon, no to mam czy tego JBL-a, czy po prostu jeszcze tego mojego starego do interfejsu dynamiczny mikrofon, który mam też, którego używałem kiedyś, więc mikrofonów u mnie nie brakuje naprawdę, już nie licząc o tym, że w zestawach słuchawkowych, więc postawiłem na ten fakt, że właśnie mikrofon i całą sferę audio zostawiają w tym przypadku właśnie mikrofonom dedykowanym. Tak wygląda kamerka w całości. Tu jest też zaślepka na ekranik, na szybkę. Tu jest oczywiście klips, który się otwierać powinien, żebym nie zepsuł zaraz. Ok, żebyśmy sobie tu mogli chwycić na monitor, czy na cokolwiek innego. Ten uchwyt jest oczywiście odkręcany. On jest odkręcany, aczkolwiek znając życie, to ja go teraz prędzej zepsuję niż odkręcę, bo tu jest normalny gwint 1/4, czy jak on się tam nazywa. I można ją zamontować na innym normalnym statywie, jakimś fotograficznym i tak dalej. Więc tak to więcej działa. Spróbujemy zdjąć sobie zaślepkę. Nie wiem, czy to się ściąga, czy to się jakoś zahacza, czy to się jakoś... O, dobra, wyszła. No i tak wygląda kamerka z bliska. Tu jest faktycznie jakiś taki ypeć zatrzaskowy. 1080p, Full HD, 60 klatek, więc ok. Dobra, to się jakoś tu wciska gdzieś, żeby nie popsuć. Oczywiście ja jestem zdolny, że po prostu potrafię wszystko zepsuć. I tu pewnie jest kabel USB-C, o którym wspominałem, więc to też ponoć ma sprawić, że szybkość przesyłania obrazu jest dużo lepsza ze względu na USB-C. Aczkolwiek myślałem, że USB-C ogólnie jest, a tu jednak jest USB zwykłe. 3.1 wprawdzie, ale zwykłe. Ale sama kamera w sobie ma wbudowane wejście USB-C. Ja myślałem, że szczerze, że obustronnie będzie USB-C. No dobra, nieważne. 1,5 metra kabel, chociaż wygląda, jakby był dłuższy. No, to by było na tyle, jeżeli chodzi o samo wyjęcie. Zaraz sobie tu spróbuję jakoś to podłączyć i zrobić lekkie porównanie. Także do zobaczenia za niedługo. Już jestem z powrotem, kamerka jest już podpięta. W tym momencie na razie mnie widzicie jeszcze na starej kamerze Logitecha i zaraz spróbujemy sobie dodać do OBS-a już podpiętą kamerę Elgato Facecam. Tylko moment, gdzie to jest przechwytywanie wideo. Elgato Facecam, pyk. Avermedia, nie bardzo. Facecam. O.
I jesteśmy na podstawowym ustawieniu w tym momencie. Zwykłym wpiąłem i tyle. Nic jeszcze nie konfigurowałem, nie mam jeszcze nawet pobranej aplikacji, żeby cokolwiek tutaj zrobić, ale jak widzicie, no jakość jest w tym przypadku zdecydowanie lepsza. Też kąt obrazu, tak jak widzicie, jest więcej łapie. I o to mi między innymi chodziło. Mogę sobie przyciąć, o, pyk, pyk i zrobimy sobie takie porównanie, jak to wygląda w tym momencie. Tu sobie zrobimy pyk i pyk. Przesunę sobie to tu i widzicie dwie kamerki. Po lewej mamy Logitecha, po prawej mamy Elgato, więc tak to mniej więcej wygląda. Widzicie, że jest różnica płynności ruchów, bo tak jak wspomniałem, jest to w końcu 1080p 60 klatek, a Logitecha mam 1080p 30 klatek, ale 720p 60 klatek, więc gdybym jeszcze włączył, teraz zrobił tak i zrobił tak, no to w tym przypadku tu widzicie tę samą kamerę też w 60 klatkach, ale już z dużo gorszą jakością, chociaż to 60 klatek też takie jest, powiem szczerze, jak widać, nie do końca. No, więc tak to mniej więcej wygląda. Taki drobny teścik, a ja mówię, dopiero będę się bawił tą kamerą, jak to ustawić, nie wiem, do której mam mówić. W każdym razie mam teraz całkiem fajny sprzęt, którym się mogę pobawić. Przede wszystkim wybrałem też Elgato ze względu na posiadanego przeze mnie Stream Decka, z którym współpracuję, bo w końcu jest to też od Elgato sprzęt, więc można tego huba do ustawień, do zarządzania kamerką również sobie skonfigurować w Stream Decku. No i zobaczymy, będę bawił się, będę testował. Na pewno widać, kolory są inne. No, tyle, nie przedłużam. Jeżeli Wam się materiał podobał, zostawcie suba, łapkę. Jeżeli nie macie suba, to zachęcam. Jeżeli macie, to zostawcie łapkę, komentarz. Widzimy się w kolejnych materiałach, widzimy się na streamach i przede wszystkim mam nadzieję, że widzimy się w lepszej jakości. Także do zobaczyska, trzymajcie się, cześć, hejo.